Pusty fotel, puste biurko i gryf pilnujący pustego pokoju. Tak przez miesiąc wyglądał gabinet, który dwudziestego szóstego kwietnia opuścił Andrzej Jasiłek. W piątek dwudziestego piątego maja w towarzystwie Lidii Sameć miejsce byłego burmistrza zajął Mieczysław Rapta.
Zawsze bardzo rzetelnie podchodził do swoich obowiązków.
Były radny Rady Miejskiej w Okonku nominację na pełniącego obowiązki burmistrza podpisaną dwudziestego czwartego maja przez premiera Donalda Tuska odebrał z rąk doradcy wojewody wielkopolskiego Jacka Ignaczaka. Mieczysław Rapta nie krył zadowolenia z tego faktu. Co pan czuje w tej chwili, kiedy został już pan oficjalnie pełniącym obowiązki?
Dumę.
Dumę z czego?
Z tego, że ta funkcja została mi powierzona. To jest wyraz zaufania premiera, wojewody do mojej osoby.
Nowo powołany burmistrz funkcję tę będzie sprawował do przedterminowych wyborów, które odbędą się dwudziestego czwartego czerwca. Na działania w najbliższych tygodniach burmistrz Rapta otrzymać ma zielone światło od Rady Miejskiej.
Jeżeli będą podejmowane decyzje mądre i trafne, z którymi Rada będzie się, będzie je akceptowała, to na pewno współpraca będzie dobra.
Komitety wyborcze rejestrować można od dwudziestego trzeciego maja. Kampania wyborcza potrwa do dwudziestego drugiego czerwca.